Jesteśmy w super ładnym miejscu, a mianowicie jesteśmy pod Kazbegiem, który jest tam. No, a zaraz idziemy na obiad, będziemy jeść pyszne chinkali, haczapuri i przepijać czaczę.
Как красиво по-польски?
Piękny.
За piękne, за женщина как?
Kobieta.
О, за piękne kobieta.
Gruzja. Kraj chinkali i haczapuri i winem płynącym. Już od dawna marzyliśmy o tym, aby odwiedzić ten kraj i spróbować tradycyjnych gruzińskich potraw w ich naturalnym środowisku. Na miejscu okazało się jednak, że poza przepyszną kuchnią Gruzja ma do zaoferowania o wiele, wiele więcej. Ale to może po kolei. Mamy chinkali, łapiemy za tą końcówkę. To jest generalnie surowe ciasto. Obracamy, gryziemy i wypijamy rosół. Uwaga, może być gorące, możemy się poparzyć. Wysiorbujemy, a następnie zjadamy pieroga i mięso w środku. Ale to zostawiamy, tego nie jemy, bo to jest, jak mówiłam, surowe. Po obiedzie czekał na nas niewielki koncert.
Akcja.
Akcja.
Pan idzie, a.
Znajdujemy się właśnie... Coś idzie?
No już.
<laughs> Nie. Poczekaj chwilę.
No.
Się śmiał. Pan się ze mnie śmiał. Znajdujemy się właśnie na obszarze fabryki, czyli jednego z takich chyba najmodniejszych obecnie miejsc w Tbilisi. Przypomina ono trochę Dolnych Młynów w Krakowie albo Piotrkowską w Łodzi. Możecie zauważyć, że tutaj trochę mniej. Natomiast pełno tutaj różnego rodzaju street artu, murali, graffiti, pełno modnych knajp, jest też hotel, hostel, więc znajdziecie tutaj wszystko. I całkiem ładny to wygląda. Więc warto się tutaj wybrać i pospacerować trochę po tym obszarze. Mówi się, że Tbilisi staje się powoli takim europejskim Berlinem. Miasto to ma niesamowity klimat, ogromną ilość ciekawych, często ukrytych miejsc do zobaczenia.
Oraz wiele modnych knajp z cudownym wystrojem i pyszną kuchnią. Nie brakuje tutaj również wielu klimatycznych hoteli czy ciekawych atrakcji i zabytków do zobaczenia, takich jak na przykład łaźnie tureckie czy Sobór Trójcy Świętej. Początkowo planowaliśmy przeznaczyć na Tbilisi 24 godziny. Ostatecznie zostaliśmy 4 dni. Dojechaliśmy właśnie kolejką, takim trochę tramwajem jak na Gubałówkę się wyjeżdża, na dom Samida Parku, na najwyższy szczyt tutaj w Tbilisi. No jak dojedziecie, możecie cieszyć oczy takimi oto cudownymi widokami, które są za mną. No generalnie wygląda to przepięknie, ale oprócz tego, że dużym atutem są tutaj przepiękne widoki na całe miasto i najbliższą okolicę, na parku tym znajduje się także wesołe miasteczko, więc można tutaj przyjechać z dzieciakami lub samemu skorzystać z atrakcji, które się tutaj znajdują. My dopiero przyjechaliśmy. Naszym głównym planem jest Diabelski Młyn. No ale jeszcze przejdziemy, zobaczymy, co tu ciekawego możemy zobaczyć i z czego skorzystać. Bo jak już w którymś filmiku mówiłam, to mentalnie czujemy się po prostu dziećmi i zawsze korzystamy z tego typu atrakcji, więc tym razem nie mogło być inaczej. Więc wyruszamy.
I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the Tahoe closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings.
Znajdujemy się przy pierwszym, takim chyba jednym z najbardziej znanych fotospotów w Tbilisi. Jest to Galeria 27, która jest uwieczniana po prostu nałogowo na zdjęciach na Instagramie. No ale jak możecie zobaczyć, klatka tutaj jest bardzo okazała i kolorowa. Co ciekawe, galeria, to miejsce to jest to własność prywatna i tutaj mieszka 8 rodzin, których posiadłości, mieszkania możemy tam zobaczyć z tyłu. Miejsce to jest bardzo popularne, teraz mamy szczęście, bo nie ma nikogo, natomiast przed chwilą tutaj przewijały się takie dość spore grupy turystów, które chciały uwiecznić siebie na tle tych kolorowych witraży. Więc to jest pierwsza miejscówka i idziemy do kolejnej, również bardzo okazałej i ciekawej. Znajdujemy się właśnie w Linville Cafe.
Na jednej z grup facebookowych zadałam pytanie o najbardziej instagramowe knajpy w Tbilisi. I właśnie to miejsce było jednym z najczęściej powtarzających się i wymienianych przez osoby. I rzeczywiście generalnie wnętrze to wygląda tak, jakbyście poszli do jakiejś cioci w odwiedziny na obiad, bądź babci. Jest tu mega klimatycznie, mega domowo. No powiem szczerze, że jeszcze takiego miejsca nie widzieliśmy. Więc serdecznie Wam polecamy. Sprawdzimy jeszcze, czy jest smacznie. I czekamy na naszą czaczę, czyli jedną z rzeczy, dla których przyjechaliśmy właśnie do Gruzji.
Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
Podczas naszego wyjazdu do Gruzji zdecydowaliśmy się na zakup jednodniowej wycieczki gruzińską drogą wojenną do Kazbegi. Była to całodniowa wycieczka, podczas której zobaczyliśmy naprawdę wiele niesamowitych miejsc, m.in. twierdzę Ananuri, Przełęcz Krzyżową, Kazbegi czy monaster Samida Sameba na Gergeti.
I tym miłym akcentem kończymy powoli naszą przygodę w Gruzji. Nie obyło się oczywiście bez małych przygód na lotnisku w dniu wczorajszym, a mianowicie odwołali nam lot do Krakowa. Dzięki temu natomiast zostaliśmy półtorej dnia dłużej, wróciliśmy do Tbilisi z Kutaisi. No i dzięki temu mogliśmy trochę dłużej pospacerować, no i zjeść dodatkową porcję chinkali i chaczapuri. Podsumowując tak w dwóch zdaniach nasz wyjazd, Gruzja jest przepięknym krajem, nawet się nie spodziewaliśmy, że będzie tak, kraj ten zrobi na nas aż tak duże wrażenie. Zgodnie stwierdziliśmy, że nigdzie w żadnym innym kraju nie spotkaliśmy tak miłych, sympatycznych, pomocnych osób jak tutaj. Więc jeśli tylko macie okazję, to serdecznie Wam przyjazd tutaj polecamy, bo my jesteśmy zachwyceni. Bardzo nam się Gruzja podobała. No i już planujemy kolejną wizytę tutaj.
Więc ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu, do końca. I mam nadzieję, do zobaczenia niedługo w kolejnych filmikach. Pa, pa!
Gravity. Gravity.